W kuchni u Pauliny i u Daniela bardzo spodobała mi się jedna rzecz. Słoik na szczęśliwe chwile. Sprawimy, żeby tych chwil szczęścia nie zabrakło. Cześć!
Dzień dobry.
Słuchaj, zrobimy razem słoik na większe chwile szczęścia, dobra? Flamaster, kartka, słoik. Coś ci świta?
Podsadzić to do środka i napisać, odebrać.
Dokładnie, to jest wydrukowane na wzór, czyli otwieramy słoik, drukujemy sobie na tej kartce, co tylko chcemy i musimy tylko dopasować, zobaczcie, kartkę do słoika i możemy ją dopasować tak, że albo ją przykleimy, ale żeby nie mieć potem śladów z kleju, żeby nie zmywać tego, to możemy też włożyć tutaj ręcznik kuchenny. Jesteś w stanie to teraz tylko po śladach napisać tym flamastrem?
Mam nadzieję.
Nieźle Danielowi idzie. To nie takie proste, żeby napisać coś tak ładnie na okrągłej powierzchni słoika. Voila! I uwaga! O! Pokaż. Wymiękam. Popatrz, jak to pięknie wyszło.
Ja też.
No, naprawdę, wymiękam. Teraz przykrywamy to i mamy to w prezencie.
I już.
Super, podoba ci się?
Bardzo.
To ja ci bardzo dziękuję, Piona.